Dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry. Proszę usiąść.
Boże kochanie.
A co się stało? Poprzednio było mniejsze.
No właśnie nie wiem.
A, czy zastanowili się już Państwo nad decyzją?
Tak.
Tak.
Rozmawialiśmy o tym z żoną. Myśleliśmy i podjęliśmy decyzję. Chcielibyśmy usunąć.
Zdaje sobie pan sprawę, że to bardzo poważna decyzja. Część społeczeństwa bardzo źle ocenia ten zabieg.
Naprawdę?
Tak. Głównie katolicy i piegowaci.
A czemu katolicy?
Bóg raczy wiedzieć. Muszę pana ostrzec, że jakiś czas po zabiegu może pan doznawać też czegoś w rodzaju moralnego kaca. Nawet do roku, proszę pana.
Rozumiem, jednak podjąłem decyzję. Chciałbym usunąć matkę.
A ile pańska matka ma już miesięcy?
861.
No, to ostatni moment. Na pewno pan tego chce.
Tak, ta matka mnie zupełnie zaskoczyła, w ogóle jej się nie spodziewałem.
No może gdyby pana matka się lepiej zabezpieczała, to by jej pan nie miał. To ja tego nie rozumiem. No, proszę mi wytłumaczyć jak komuś mądremu. No, dlaczego nie stosował pan testów na wczesną obecność matki? Dlaczego?
Gryzienie w pierś, rzucanie smoczkiem.
Nie! Darcie ryja! I czekanie na reakcję.
Oczywiście stosowałem, ale wtedy jeszcze czułem, że jej chcę. No. A co pan, panie doktorze, uważa, że nie powinienem jej usuwać?
Ja tego nie powiedziałem. Przede wszystkim chodzi o pańskie zdrowie. Czy ma pan tę matkę z osobą, którą pan naprawdę kocha?
Z siostrą.
Kocha ją pan?
Nie.
To może usunąć siostrę.
Rozmawiałem na ten temat z siostrą, jednak matkę.
Taki z pana miły człowiek. Kiedy tak na pana patrzę, to widzę w panu pana w wieku pana. Muszę pana powtórnie ostrzec. Otóż, ponieważ polska medycyna jest na takim, a nie innym poziomie, istnieje duże niebezpieczeństwo, że w wyniku zabiegu nie będzie pan już mógł mieć więcej matki.
Ojej, nie wiedziałem.
No tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Taka medycyna, no.
Ale tak bardzo chciałem coś usunąć.
To może wyrostek?
A to bolesne.
Spokojnie, zrobimy to pod wpływem narkozy. Nic nie będę czuł.
Panie doktorze, ale czy usunięcie wyrostka jest moralne?
Tak. Moralne. Za granicą.